Otwieram dwudziestą siódmą sesję Rady Gminy Gilowice. Witam Wysoką Radę, Panie Panów Radnych, witam Pana Wójta Krzysztofa Wrzesika, witam Panią Sekretarz Sylwię Górę, Panią Skarbnik Wioletę Maszek, witam naszych sołtysów. Bardzo proszę Pana Przewodniczącego o zabranie głosu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, informuję uczestników sesji Rady Gminy Gilowice, że obrady są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk w celu zrealizowania obowiązku ustawowego. Transmisja obrad jest dostępna w sieci internet, natomiast nagrania z obrad zamieszczane są w Biuletynie Informacji Publicznej Urzędu Gminy Gilowice i na stronie internetowej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przedstawię dzisiaj porządek dzisiejszych obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji, stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi. Wnioski w sprawie zmiany porządku obrad. Punkt trzeci. Uchwalenie porządku obrad. Punkt czwarty. Przyjęcie protokołu z dwudziestej szóstej sesji Rady Gminy Gilowice. Punkt piąty. Interpelacje radnych. Punkt szósty. Zatwierdzenie planu pracy Rady Gminy Gilowice na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Punkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych i Przeciwdziałania Narkomanii w Gminie Gilowice na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Punkt ósmy. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie zmiany uchwały numer trzynaście przez siedemdziesiąt cztery przez piętnaście z dnia trzydziestego listopada dwa tysiące piętnastego roku w sprawie określenia terminów częstotliwości i trybu uiszczania opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Punkt dziewiąty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Gilowice. Punkt dziesiąty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie uchylenia uchwały w sprawie uchylenia uchwały w sprawie postanowienia o odbieraniu odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości, na których nie zamieszkują mieszkańcy. Punkt jedenasty. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Gilowice. Punkt dwunasty. Podjęcie uchwały w sprawie zmian budżetu Gminy Gilowice w dwa tysiące dwudziestym roku. Punkt trzynasty. Podjęcie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Gilowice. Punkt czternasty. Podjęcie uchwały w sprawie uchylenia, uchwalenia budżetu Gminy Gilowice na rok dwa tysiące dwudziesty jeden. Punkt piętnasty. Odpowiedzi na interpelacje zgłaszane na poprzednich sesjach. Punkt szesnasty. Wolne wnioski i zapytania. Punkt siedemnasty. Zakończenie obrad. Przechodzimy do punktu pierwszego. Otwarcie sesji, stwierdzenie prawomocności obrad. Na sesji mamy obecnych czternastu radnych. Rada jest władna podejmowania prawomocnych uchwał. Punkt drugi. Wnioski w sprawie zmian porządku obrad. Czy mamy takie wnioski? Nie ma. Punkt trzeci. Uchwalenie porządku obrad. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za przyjęciem dzisiejszego porządku obrad? Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Punkt czwarty. Przyjęcie protokołu z dwudziestej szóstej sesji Rady Gminy Gilowice. Czy są jakieś pytania, uwagi do protokołu? Nie ma. Przechodzimy do głosowania. Przyjęcie protokołu z dwudziestej szóstej sesji Rady Gminy Gilowice. Kto jest za? Dziękuję. Kto się, kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Protokół został przyjęty jednogłośnie. Punkt piąty. Interpelacje radnych. Proszę składać interpelacje. Interpelacji nie ma. Kolejny punkt. Zatwierdzenie planu pracy Rady Gminy Gilowice na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Wszyscy radni otrzymali materiały. Czy są jakieś zapytania, uwagi? Nie ma. Proponuję przegłosować zatwierdzenie planu pracy Rady Gminy Gilowice na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Plan pracy Rady Gminy Gilowice na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy został przegłosowany jednogłośnie. Kolejny punkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia gminnego programu profilaktyki rozwiązywania problemów alkoholowych i przeciwdziałania narkomanii w gminie Gilowice na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Bardzo proszę Panią Przewodniczącą Komisji Polityki Społecznej i Ekologii o omówienie.
Projekt uchwały w sprawie przyjęcia gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych i przeciwdziałania narkomanii w gminie Gilowice Na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy został przygotowany przez przewodniczącą komisji panią Kamilę Urbaniec, przeanalizowany na Komisji Polityki Społecznej i Ekologii i został zaopiniowany pozytywnie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy radni mają jakieś pytania? Nie ma. Przechodzimy do głosowania. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych i przeciwdziałania narkomanii w gminie Gilowice na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? System, system zmienili.
Się wyłączył.
Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Punkt ósmy. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie zmiany uchwały nr trzynaście przez siedemdziesiąt cztery przez piętnaście z dnia trzydziestego listopada dwa tysiące piętnastego roku w sprawie określenia terminu, częstotliwości i trybu uiszczania opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Bardzo proszę o opinię Komisję Polityki Społecznej i Ekologii, przewodniczącą panią Monikę Gilowską.
Projekt uchwały został przeanalizowany na dzisiejszej Komisji Polityki Społecznej i Ekologii i również został zaopiniowany pozytywnie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Nie ma. Przechodzimy do głosowania. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie zmiany uchwały nr trzynaście przez siedemdziesiąt cztery przez piętnaście z dnia trzydziestego listopada dwa tysiące piętnastego roku w sprawie określenia terminu, częstotliwości i trybu uiszczania opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Kolejny punkt dziewiąty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Gilowice. Bardzo proszę o opinię Panią Przewodniczącą Komisji Polityki Społecznej i Ekologii.
Projekt uchwały również został przeanalizowany na dzisiejszym posiedzeniu Komisji Polityki Społecznej i Ekologii i został zaopiniowany pozytywnie. Taka uwaga, że zmiany dotyczą y, takiej omyłki pisarskiej i dopisuje się w paragrafie trzecim, iż uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Śląskiego i wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia publikacji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Nie ma. Przechodzimy do głosowania. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Gilowice. Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Dziękuję. Kolejny punkt dziesiąty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie uchylenia uchwały w sprawie uchylenia uchwały w sprawie postanowienia o odbieraniu odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości, na których nie zamieszkują mieszkańcy. Bardzo proszę o, o opinię Panią Przewodniczącą Komisji, Komisji Polityki Społecznej i Ekologii.
Projekt uchwały został przeanalizowany na posiedzeniu Komisji Społecznej i Ekologii i został zaopiniowany pozytywnie i podobnie jak poprzednie dwie uchwały, zmiana dotyczy paragrafu trzeciego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
Nie ma.
Nie ma. Przechodzimy do głosowania. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie uchylenia uchwały w sprawie uchylenia uchwały w sprawie postanowienia o odbieraniu odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości, na których nie zamieszkują mieszkańcy. Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Kolejny punkt jedenasty. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Gilowice. Bardzo proszę o opinię pana przewodniczącego Komisji Gospodarki i Budżetu, pana Andrzeja Owsiaka.
Komisja Budżetowa na posiedzeniu w dniu dzisiejszym zapoznała się ze zmianami w wieloletniej prognozie finansowej gminy Gilowice i pozytywnie oceniła zmiany. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Nie ma. Przechodzimy do głosowania. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Gilowice. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Kolejny punkt dwunasty. Podjęcie uchwały w sprawie zmian budżetu gminy Gilowice w dwa tysiące dwudziestym roku. Bardzo proszę pana przewodniczącego Komisji Gospodarki i Budżetu o opinię.
Komisja Budżetowa na posiedzeniu w dniu dzisiejszym zapoznała się ze zmianami budżetu gminy Gilowice w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Te ostatnie zmiany już i, i, i pozytywnie oceniła. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Nie ma. Przechodzimy do głosowania. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy Gilowice w dwa tysiące dwudziestym roku. Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Przeprowadzimy jeszcze raz reasumpcję głosowania. Przeczytam całą y, tytuł uchwały. Podjęcie uchwały w sprawie zmian budżetu gminy Gilowice w dwa tysiące dwudziestym roku. Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Kolejny punkt trzynasty. Podjęcie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Gilowice. Bardzo proszę o opinię pana przewodniczącego.
Komisja Budżetowa na posiedzeniu w dniu dzisiejszym zapoznała się ze zmianami wieloletniej prognozy finansowej gminy Gilowice i pozytywnie oceniła. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Nie ma. Przechodzimy do głosowania. Podjęcie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Gilowice. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Kolejny punkt, czternasty. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia budżetu gminy Gilowice na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Wszyscy radni otrzymali materiały z autopoprawkami, z opinią R I O, która wydała opinię pozytywną, z uwagą. Poproszę tylko jeszcze pana przewodniczącego o tą opinię.
Tutaj parę słów. Projekt uchwały budżetowej na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok został opracowany na zgodność z uchwałą w sprawie trybu prac nad uchwałą budżetową. Projekt zawiera wnioski, sugestie i poprawki radnych gminy Gilowice. Projekt został pozytywnie zaopiniowany przez R I O. Komisja Budżetowa, która tak patronowała też, też przygotowanie tego projektu, na posiedzeniu w dniu dzisiejszym pozytywnie oceniła i proponuje przyjąć budżet na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Nie ma. Przechodzimy do głosowania. Podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia budżetu gminy Gilowice na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Wysoka Rado, bardzo chciałem podziękować Wysokiej Radzie za pracę nad budżetem, panu przewodniczącemu Polityki Gospodarczej i Budżetu, panu Andrzejowi Gąsiorkowi, pani skarbnik, panu wójtowi.
Za przygotowanie tego budżetu. Wszyscy żyjemy nadzieją, że będzie coraz lepiej. Ten budżet udźwigniemy, wszystkie inwestycje zostaną zrealizowane. Jeszcze raz bardzo wszystkim dziękuję, że się włączają, bo jest trudny czas, ale jednak idzie to w dobrym kierunku. Tych inwestycji mamy sporo, są realizowane. Niektóre będą kończone, ale wiele przed nami. Życzę Wam, sobie, Pani skarbnik dużo siły, Panu wójtowi wszystkiego dobrego. Oby lepiej, oby tak dalej. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do kolejnego punktu. Odpowiedzi na interpelacje zgłaszane na poprzednich sesjach. Interpelacji nie było. Punkt szesnasty. Wolne wnioski i zapytania. Bardzo proszę, otwieram dyskusję. Bardzo proszę pana przewodniczącego o zabranie głosu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Wójcie, Panie Skarbnik, Pani, Pani Sylwio, dostaliśmy życzenia świąteczne. Może przeczytam jedno najważniejsze, a później od kogo dostaliśmy. Szanowni Państwo Przewodniczący Rady, Radni, pracownicy urzędu, jak dobrze jeszcze płoną serca, wzruszone i oczarowane tajemnicą wcielenia Syna Bożego, który przyszedł na świat, aby być blisko nas, naszych spraw. On stał się płomieniem w ciemnościach nocy, światłem dla umysłów i ciepłem serc. W dniu Bożego Narodzenia ludzie sobie bliscy, nawet gdy są daleko od siebie. Ileż mocy i siły w tej tajemnicy. Bóg się rodzi. To wydarzenie w tajemniczy sposób jednoczy wszystkich. Życzymy sobie nawzajem prawdziwego spotkania z żywym Bogiem, obyśmy zgodzili się na Jego bliskość, obyśmy umieli, umieli Mu zaufać. Niech w tej ufności płynie nadzieja, której wszyscy tak bardzo potrzebujemy, a na niej upragniona radość, że Chrystus poprowadzi nas przez nie zawsze łatwą codzienność. Darem modlitwy serdecznej pamięci Wacław Kozicki. Następne życzenia. Przewodniczący Rady Powiatu Wiesław Sypta wraz z radnymi powiatu. Kolejne życzenia dla Dyrektor Publicznego Przedszkola w Grywałdzie Katarzyna Waloszczyk. Kolejne życzenia pani Małgorzata Pępek, poseł na Sejm R P. Kolejne życzenia kierownik uczestniczy i pracownicy W Z P Gilowice Milówka. Kolejne życzenia dyrektor Szkoły Podstawowej w Grywałdzie pani Ewa Kopacz. Kolejne życzenia dyrekcja, nauczyciele oraz uczniowie zasadniczych w Gilowicach. Kolejne życzenie naczelnik Wydziału Nadzoru nad Śledztwami Głównej Komisji Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu Dorota Cebrat, prokurator Dorota Cebrat. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja chciałem jeszcze przekazać życzenia od naszego byłego przewodniczącego Rady, pana Jana Małysiaka, obecnie w szpitalu. Wszystkim składa życzenia noworoczne, zdrowia, szczęścia. A my, myślę, przyjmiemy się z panem Janem, aby jak najszybciej wrócił do nas i jeszcze się cieszył dobrą kondycją. Szanowna Rado, zbliża się nowy rok. Wszystkim życzymy, Wam życzę, my życzymy wszystkim mieszkańcom naszej gminy, aby ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był lepszy, zdrowszy, lepszy, żeby się spełniły wszystkie marzenia, inwestycje i wszystkie plany zostały zrealizowane. Jeszcze momencik, jeszcze chciałem życzenia, jeszcze chciałem złożyć życzenia, bo jest nowy rok, a przed nowym rokiem mamy Sylwestra radnego. Sylwestrze wszystkiego najlepszego, zdrowia, siły do dalszej pracy, zadowolenia następnego nowego roku, a Tobie sił do działania. Tego wszyscy Ci życzymy. Jeszcze, jeszcze tutaj mam taką miłą niespodziankę. Nasza pani inspektor obchodzi urodziny. Wszystkiego najlepszego w imieniu pracowników, pana wójta, radnych. Wszystkiego co najlepsze. Nie będziemy mówić ile, ale jest bardzo, <laughs> bardzo dobrze. Wszystkiego najlepszego.
Jeszcze pan przewodniczący, bardzo.
Szanowni Państwo, chciałem się tak samo dołączyć do życzeń z okazji Nowego Roku, Nowego Roku. Serdeczne życzenia zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń. Oby był lepszy jak ten, żebyś mógł zrealizować to wszystko i błogosławieństwa Bożego. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Jeszcze ja. Szanowni Państwo, bardzo Wam dziękuję, radnym wszystkim dziękuję za tą pomoc przez cały rok, ten trud, który włożyliście na rzecz naszej małej ojczyzny. Panu przewodniczącemu, który można powiedzieć był dla mnie jak ojciec i niejednokrotnie podpowiadał mi, jak co zrobić, żeby było dobrze, jak co wybudować, jaki wniosek złożyć, także bardzo serdecznie dziękuję. Chciałem podziękować również tutaj sołtysom sołectwa Gilowice, Rychwałd za pomoc, za też merytoryczne doradztwo, wszystkim pracownikom Urzędu Gminy, e, inspektorom, e, pani sekretarz, no i przede wszystkim pani skarbnik, która e, tak pilnuje tych naszych finansów, abyśmy tych pieniążków nie wydali za dużo, ale żebyśmy też mogli co roku budować. Także bardzo serdecznie dziękuję i życzę na ten nowy rok przede wszystkim dużo zdrowia, wytrwałości, sukcesów w życiu osobistym, ale też zawodowym. No i życzę takiej normalności na ten przyszły rok, abyśmy się obudzili w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku bez pandemii, abyśmy mogli działać. Tego Wam Państwu życzę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś chciałby zabrać głos z Rady? Nie ma. To zamykam dwudziestą siódmą sesję Rady Gminy Gilowice.